Energia, power, lecimy, robimy internet! Witam. Dzisiaj rzucimy okiem na mój ulubiony program z lat dziewięćdziesiątych pod tytułem Randka w ciemno. Zapraszam.
Już widzę tych malkontentów, którzy w tej sytuacji mówią, co to za randka w ciemno, jak jest jasno. Na szczęście kandydatki dzisiejsze nie należą do malkontentek. Są nimi Ania, Agata i Urszula. Proszę Państwa, ja słyszałem, że nasza pierwsza kandydatka Ania jeszcze nie ma sprecyzowanego swojego ideału mężczyzny.
Bo wtedy jeszcze nie było niekrytego krytyka, goddammit! A teraz jest, już wiemy, jak ideał mężczyzny nie wygląda.
Masz niezły słuch, ale to nie moje jedyne niestety problemy.
A czy masz jakieś poważniejsze?
No jasne, nie mogę znaleźć pracy.
Dlatego zamiast przeglądać oferty, szczerzę zęby przed Jackiem Kawalcem, bo w ramach pocieszenia chcę jechać z jakimś idiotą na Cypr. <laughs>
To niemożliwe, nie możesz znaleźć pracy, a co potrafisz?
Skończyłam liceum medyczne i potrafię wszystko, od udzielania pierwszej pomocy po skomplikowane zabiegi pielęgniarskie.
No house by ci przyjął od tak.
Dobrze, wobec tego co byś zrobiła, gdyby na przykład wybierający dzisiaj chłopak zemdlał?
Oczywiście reanimację usta usta.
Myślę, że gdyby o tym wiedział, z pewnością zemdlałby.
No what the fuck?
Przyjrzyjmy się naszej drugiej kandydatce Agacie. Agata...
Jestem studentką drugiego roku Akademii Ekonomicznej w Krakowie.
Ice, ice, baby.
Tak. A czy to prawda, że masz dwoistą naturę?
E, tak. Jako zodiakalny bliźniak żyją we mnie dwie osoby. Ta jedna cały czas mnie zaskakuje.
To się nazywa schizofrenia. Dzisiaj lubisz się zaskakiwać, a jutro w kaftanie grasz w warcaby z Breivikiem. Głowami.
Czy mogłabyś nam zdradzić, jaki jest twój ideał mężczyzny?
Mój idealny mężczyzna musi łączyć dwie cechy.
Mam zarówno sprawnego penisa i sprawną kartę do bankomatu. Przepraszam za te tanie, szowinistyczne żarty. Rodzice chcieli mi dać na imię Kabotyn, ale ksiądz się nie zgodził.
Musi łączyć dozę, dozę szaleństwa wraz z rozumem.
No jak nie ja, to kto? A co to drugie było?
Naprawdę boję się, może Urszula spróbuj sama nam się przedstawić troszeczkę.
No dobrze, sama się przedstawię. Za górami, za lasami żyłam sobie z krasnoludkami. Zwano mnie Tinuviel, co w języku elfów znaczy córka zmierzchu. Między dnia świtem, a jego końcem zgłębiam tajniki przyrody.
Czy to znaczy, że studiujesz ekologię?
No właśnie tak.
Nie można było tak od razu powiedzieć? Dobrze, to ja przedstawię się sama.
Tu mam patrzeć? Za górami, za lasami żyłam sobie z krasnoludkami. Miałam w pokoju swój mały kącik, czasem bukakę, a czasem trójkącik. Czy to znaczy, że grasz w filmach dla dorosłych? No właśnie tak!
No właśnie tak.
No właśnie tak!
Kto to jest?
To jest mój kochany chłopak.
Jak ma na imię?
Karolek.
Stara baba, a z lalką siedzi? Cofam.
Tak, proszę Państwa, oczywiście dzisiaj wybierający chłopak będzie miał, jak zwykle, twardy orzech do zgryzienia.
A kawalec się pewnie zastanawia, jak to się stało, że dał się na to wszystko namówić. I mówiąc wszystko, mam na myśli także tę koszulę. O tak. Też taki kiedyś nosiłem.
Siadaj, proszę bardzo.
Dziękuję.
Andrzej, jaki jest twój znak zodiaku?
Ludzi nie ocenia się po wyglądzie, ale jeden zodiakalny ssak ciśnie się na me usta.
No wiesz, pierwszy raz słyszę, żeby dentysta pytał mnie, jaki jest mój znak zodiaku.
Jaki dentysta?
Jak się nie przestaniesz mądrzyć, to cię dentysta będzie pytał, w jakich okolicznościach straciłeś wszystkie zęby.
Andrzej, powiedz nam, czym się zajmujesz?
No wiesz, studiuję ekonomię w Krakowie.
Czyli nic nie robisz.
A oprócz tego pracuję w salonie samochodowym.
Czyli nic nie robisz. Oprócz patrzenia na ludzi, którzy chodzą do salonu, żeby poudawać, że ich stać.
A więc uwaga, czytam pierwszego orzecha do zgryzienia. Jak byś się zachowała, jeśli mężczyzna, którego poznara, poznałaś, starałby się ciebie ze wszystkiego wyręczyć?
Chciałabym czuć się niezależna w towarzystwie partnera,
Oj, ta Agata mogłaby mnie wyręczyć. Wyręczyć? Nie?
a nie w towarzystwie służącego. Dlatego, aby mu uzmysłowić fakt, iż tego nie lubię, starałabym się właśnie jego ze wszystkiego wyręczać. Ciekawe, jak wtedy czułoby się jego męskie ego.
Ta dziewczyna chce za mnie wszystko robić, ale myśli, że jej na to nie pozwolę, bo się uniosę męską dumą albo honorem? <laughs> What the fuck?
O odpowiedź proszę kandydatkę numer trzy.
Ja pozwoliłabym, ale oprócz całowania Karolka.
Tak to jest, jak się nieregularnie bierze leki psychotropowe.
Czytam pytanie numer dwa. Lubię dalekie podróże, powieści science fiction, no i oczywiście Jodie Foster. Spróbuj określić mój charakter.
Serio? Mam określić twój charakter na podstawie tego, że lubisz podróżować, czytać i walić pod milczenie owiec? Na pewno tego chcesz?
I teraz o odpowiedź proszę kandydatkę numer trzy.
No wiesz, trudno jest określić charakter na podstawie tych trzech cech, ale myślę, że mamy coś wspólnego. Ja też lubię fantazjować i w związku tym, z tym jestem fantastyczną dziewczyną.
Idąc tą logiką, czy jeżeli lubię czasem komuś zajebać, to znaczy, że jestem Zajebistym kolesiem.
Gdybyś nagle straciła pracę, czym zajęłabyś się, aby zarobić na życie?
Uważam, że to nie jest problem. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Będzie ciekawsza. Ja nie, ja nie tracę pracy, ja ją po prostu zmieniam.
Kabum, pani Agato, kabum.
Ja nie tracę pracy, ja ją po prostu zmieniam.
Dziękuję, Jacku, było bardzo trudno, ale myślę, że jeszcze głos pomoże mi rozgryźć mój orzech.
Kandydatka numer jeden jest bezrobotna, więc jeśli ją wybierzesz, to będziesz mógł z niej zrobić niewolnika. Ma jednak poważną wadę wzroku, bo myśli, że jest podobna do Jodie Foster.
A jeśli chodzi o Jodie Foster, no cóż, chyba jestem troszeczkę do niej podobna.
Kandydatka numer dwa to naprawdę fajna laska, ale zachowajmy pozory obiektywizmu, bo została jeszcze kandydatka numer trzy. A nie, przepraszam, kandydatka numer trzy jest prawdopodobnie niezrównoważona psychicznie i pewnego wieczoru potnie cię na kawałki i zje, dlatego wybierz kandydatkę numer dwa. Ale wybór należy do ciebie! Dwa.
Wybór padł na kandydatkę numer dwa.
To jak wybrałaś, to może sama przeczytasz, co?
Sentymentalna podróż.
Ta, do Mrągowa.
Do polskiej stolicy country, do Mrągowa, zaprasza Was firma Domar.
No dobra, to teraz niech dziewczyna wybierze najfajniejszego chłopaka.
Proszę bardzo.
Cześć chłopaki.
Cześć.
Cześć dziewczyny. No.
Macie tremę?
Wielką.
Mi się trochę chce kupę, więc mam podobne objawy. Mogę jeszcze... Panie Jacku, mogę jeszcze wy? Nie...
No to zaczynamy. Załóżmy, że zapraszam cię na koncert Madonny, a ty nie masz na to ochoty. Jak byś się wymówił, aby mnie to przekonało?
Madonna się skończyła. Pierwsze płyty Madonny były najlepsze. Teraz to już tylko je komercja, nie? Nie?
Opowiadałbym o seksownej, podniecającej figurze Madonny. Myślę, że byłabyś przez to troszeczkę zazdrosna i zaproponowałabyś kogoś innego, na przykład Krzysztofa Krawczyka.
Ten uroczy pan zamienił Madonnę na Krawczyka? To tak jakby zamiast krzesła kupić krzesło elektryczne.
A co na to trójka?
Mimo różnic w figurze.
Oczywiście.
Przygotowałbym wcześniej kolację z chińszczyzną. Hej, zupa z bambusa. Myślę, że po tej kolacji nie miałabyś już siły wstać i iść na ten koncert.
Prawdziwi romantycy jednak jeszcze żyją. Kochanie, chodźmy na koncert. Dobrze, ale najpierw zjedz trochę tej chińszczyzny. Ale będzie miała sranie.
A jedynka, jak się wymówi?
Oczywiście zapewniłbym cię, że na ten koncert czekałem od nie wiadomo jak długiego czasu. Ale
Nie mogę iść na Madonnę, bo mnie zajebią za te wąsy?
niestety spadło na mnie wielkie nieszczęście, gdyż mam zapalenie ucha środkowego, a lekarz kategorycznie zabronił mi chadzanie na tego typu imprezy.
Kochanie, nie mogę iść z tobą na koncert, bo mam zapalenie ucha i od takiego hałasu mógłbym ogłuchnąć, a może nawet umrzeć. Dobrze, rozumiem.
Three minutes.
Przechodzimy do pytania drugiego. Coś z orientacją. Spójrz przed siebie, w prawo, w lewo i opisz mi, co zobaczyłeś. I poproszę o odpowiedź kandydata numer trzy.
Na lewo most, na prawo most, a dołem Wisła płynie. To właśnie widzę.
To powiedz, skąd masz takie jaranie, bo ja widzę most tylko z lewej.
I co na to jedynka?
Po mojej lewej stronie mam rywali, o których ci nie opowiem, gdyż nie będę sobie robił konkurencji.
W każdym razie jeden z nich mocno odleciał, właśnie robi ci gongbao w pięciu smakach.
A przed sobą mam wspaniałą publikę, wśród której siedzi taka tajemnicza pani, która przygląda mi się od samego początku. Czyżby to twoja siostra?
Jakbyś płacił alimenty, to by za tobą nie chodziła po programach.
Dwójko, co ty mi odpowiesz na to pytanie?
No, ja rozglądnąłem się tutaj i widzę po prawej i po lewej stronie niesamowicie przystojną konkurencję.
Jesteś bardzo miły. Sajgonkę? Psa? Wifona?
Niestety ostatnie pytanie. Na jaką planetę chciałbyś polecieć, jeśli podróże kosmiczne byłyby normalnością? I jedynka. Poproszę.
Ogólnie planety mnie nie pociągają, ale bardzo chciałbym pójść do nieba.
Drodzy widzowie, pełnoletni? Jak widzicie, oparami też można się skopcić. Może pierożka wantan?
Chciałbym pójść do nieba.
A dwójka?
To zależałoby od tego, czy jechałbym osobowym, czy też pospiesznym pojazdem kosmicznym.
Podróż?
Najchętniej jednak wybrałbym się rakietostopem. Wtedy zwiedziłbym chyba całą galaktykę.
Świetna odpowiedź! Ale o czym oni p***lą?
Ja bym pojechał dużym wozem na Mleczną Drogę. Pospacerowałbym po niej, nazbierałbym przelatujących meteorytów, z których bym zrobił sznur korali. A korzystając z okazji i łącząc przyjemne z pożytecznym, przydałoby się jeszcze ze trzy szklanki mleka z tej mlecznej drogi na wcześniejszą kolację.
Dowcipnie.
Czuję, że będę miał przepuklinę od śmiechu. Nie zabijcie mnie tylko.
Dowcipnie.
Najpierw posłuchaj, co o kandydatach powie głos.
Kandydat numer jeden woli grać w Call of Duty niż patrzeć na tyłeczek Madonny w latach dziewięćdziesiątych, czyli bez dodatku konserwantów. Nie płaci alimentów, ale myśli, że i tak pójdzie do nieba. Nie wybieraj go, bo wygląda na kogoś, kto ma w piwnicy skład broni. Kandydat numer dwa ma w mieszkaniu dyskografię Krzysztofa Krawczyka i tyle powinno ci wystarczyć, żeby go nie wybierać. Kandydat numer trzy to radosny narkoman, który z przyjemnością doprowadzi cię do rozwolnienia, jakiego jeszcze nie przeżyłaś. Zbiera meteoryty i prawdopodobnie nie będzie pamiętał, że wziął udział w randce w ciemno. Powiedzą mu jutro w Monarze. Ale wybór należy do ciebie.
Trudny wybór. No trudno.
Którego wybierasz?
Wybieram kandydata numer dwa.
No to się teraz zacznie krawczykowanie. Kochanie, wróciłam do domu.
Jak minął dzień, jak minął dzień dzisiejszy, jak minął dzień.
A ty byłeś w pośredniaku?
Byłem, ale niestety nic dla mnie nie ma, jeszcze wąsy mi się odklejają, a ja chciałbym być Marynarzem chciałbym mieć tatuaże.
Trudno tak razem być nam ze sobą.
Nam nie wolno stracić jej.
Ja już mam serdecznie dosyć tych twoich odpowiedzi z piosenek Krzysztofa Krawczyka. Wychodzę!
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadzieję jest błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza.
Ty naprawdę jesteś zdrowo pokrawczykowany.
Round, round, get around, I get around, yeah, get around, round, round, I get around, I get around, get around, round, round, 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 I get around.